Czołem wszystkim. Ja mam na imię Hania i opowiem Wam dzisiaj krótką historię o septoplastyce, o tym, jak przeżyłam 7 pierwszych dni po operacji krzywej przegrody nosa. Zdecydowanie jest to operacja dla tych, którzy tak jak ja mają w nocy bezdechy, nie mogą oddychać każdego dnia, chrapią i mają częste bóle głowy czy problemy z zatokami. Także zdecydowanie to są powody, dla których się robi tego typu operacja. Ja zabiegu nie pamiętam. Był wykonywany w znieczuleniu ogólnym i przez tą godzinę spałam, także obudzili mnie i powiedzieli, że przegroda była krzywa, że wycięli różne elementy, potem je włożyli z powrotem, przytkali je plastikiem i kazali przyjść za 2 tygodnie. Także tego samego dnia wypuścili mnie do domu, bo nie było takiej potrzeby, żeby była w szpitalu. Wszystko, zabieg wyszedł poprawnie i tylko ważne było, żeby przyszła po mnie jakaś odpowiedzialna osoba, dlatego że po takim znieczuleniu ogólnym nie wolno mi prowadzić auta, ani powinnam odpoczywać. I tak było właśnie. Mój chłopak mnie zabrał do domu i poszłam spać. Obudziłam się rano i pomyślałam, Boże, potraktował mnie z suszarki. Po prostu tak miałam sucho w buzi, że nie pamiętam, żeby <laughs> tak bardzo kiedykolwiek w moim życiu tak miałam wysuszoną jamę ustną. No i do tego krwawienie z nosa. Miałam opatrunki na nosie, ale to było takie uczucie po prostu, jakby kran odkręcił, leciało i nie chciało przestać. I pielęgniarka dała mi te opatrunki chyba tylko z 10 i pomyślałam, Boże, jeżeli dała mi tylko 10, to wiedziała, że pewnie powinno tyle wystarczyć. Ja po prostu je zmieniałam jeden po drugim i on jakby nie chciał przestać.
Dali mi lekarstwa, dali mi zapobiegawczo antybiotyk przeciw infekcji, ibuprofen i paracetamol. No ale jak się następnego dnia obudziłam i właśnie zażyłam tę tabletkę, to nagle dostałam rumień na całej twarzy i także jakaś wystąpiła reakcja alergiczna i zrobiło mi się gorąco i tak gorąco, zimno, gorąco, zimno, także coś było nie tak. I lekarz powiedział, że taka sytuacja może mieć miejsce, więc jechać na izbę przyjęć i tam się mną zajmą. Dali mi przeciwalergiczną tabletkę i ona mi faktycznie złagodziła ten rumień. Skontaktowali się z laryngologiem i powiedzieli, że ja niestety muszę odstawić antybiotyk i ibuprofen, bo po prostu któryś z nich mnie uczula. Dlatego, że jest wątpliwe, żeby uczulał mnie paracetamol. Także odstawiłam i pomyślałam sobie, no tak, to teraz będzie mnie czacha boleć, nos boleć i tylko paracetamol. Wiadomo, że on silny wcale nie jest. Ale to właśnie było niesamowite. Naprawdę nie odczuwałam większego bólu. Po prostu czułam, że nos jest wrażliwy, że było coś w nim robione, ale nie odczuwałam jakiegoś większego, takiego drastycznego bólu. Co jest bardzo ważne, kluczowe, pić wodę. Po prostu ja tak dużo wody, 2 litry na przykład nie mogę pić, bo po prostu czuję się jak balon, ale no pić dużo wody, tyle ile gdzieś tam, ile wlezie. On pomaga po prostu przepłukać wszystko i jakoś będzie lepiej. Także pierwszą noc przespałam, ale druga, trzecia i czwarta to po prostu myślałam, że oszaleję. Raz, że budziłam się w nocy i to z takim lękiem, bo nie mogłam złapać tchu. I mówię, no nie, po prostu wykończę się. Zajęło mi tak gdzieś z pół godziny, żeby dojść do siebie, żeby złapać tchu, <laughs> żeby móc oddychać. I Po tych 3-4 dniach już wtedy nie było krwi, już mi krew nie leciała z nosa, ale taka żółta wydzielina, żółto, takie bąbelkowe jakieś takie elementy wychodziły mi z nosa. Nos mega wysuszony rano, budziłam się ze strupami w nosie, także bardzo ważne jest zażywanie jakichś takich, ja sobie kupiłam ziaję, maść oliwkowa, jakiś taki mega, mega fajny, naprawdę pomógł mi. Ale mam też fajny taki gęsty maść ochronna z witaminą A, też pomógł. Naprawdę super. Miałam tak popękane usta i tutaj nadal mam takie tutaj czerwone i wysuszone. No wie co to jest, nie wiem, to od żołądka, hormony, czy co to, nie wiem co to jest w ogóle, no ale to pomogło zdecydowanie na takie tutaj przesuszone części nosa i ust. Co jeszcze? Dzisiaj czuję super poprawę, naprawdę. Ja dzisiaj wstałam, aż mi się rozmawiać chce i tak pomyślałam sobie, nakręcę wam filmik. I nie wiem, czy da mi to, bo czy będę faktycznie tak super oddychać i czy skończą się te wszystkie problemy, z którymi walczyłam przez wiele, wiele lat. Za tydzień mam wyciągane plastyki z nosa i na tym na pewno wam zrobię filmik, bo sama jestem ciekawa. On tak jest tutaj, nie wiem, czy widzicie, taki niebieski. I cały czas taki ten nos jest mokry, z bąbelkami. Bardzo irytujący, naprawdę bardzo. Co jeszcze? Oczy są suche, pieczące. Pierwszy dzień faktycznie łzawiły. Tutaj usta są tak jakby ktoś zrobił mi zastrzyk przeciwbólowy, nie, jak się mówi? Nie czułam zębów i ust, może tak, takie mrowienia tutaj czułam przez 4 dni. Teraz już tak wraca do normy. Nos, w ogóle to też jest ciekawe.
Napisali w ulotce, że nos nie zmieni kształtu, bo to nie jest plastyka nosa, tylko to jest operacja przegrody, a nie plastyki nosa. Ale ja po szpitalu, i to wam pokażę zdjęcie, wyglądałam jak świnka Piggy. Normalnie nie mogę go dotykać, bo ten czubeczek tu boli, ale tak miałam podniesiony nochal do góry. Mówię, no nie, teraz będę tak jak świnka wyglądać. Bo jeszcze tu takie mam małe usta, więc w ogóle tak to wygląda bez sensu. I mówię, nie, wykończy się. Ale ta opuchlizna tutaj schodzi, więc się wyrównuje. Jeszcze mam takie trochę krzywe. Ale to być może, że tu jest właśnie najbardziej naciągnięte, dlatego że ja widzę, tu taki jest biały ślad i to jest takie trochę nienaturalne. Także nos jest nadal taki kartofelek. Ale no zobaczymy. Podjęłam się, już jest za późno. Zobaczymy. Mam ogromną, ogromną nadzieję, że nastąpi poprawa, bo po prostu no, cierpliwość mi się skończyła, także zdecydowałam się na operację w wieku 38 lat. Wiadomo, że w tym wieku się tak nie za bardzo, nie za szybko goją rany, dlatego człowiek trochę bardziej cierpi. No ale przeżyłam, jest super. Nagram wam filmik, jak 23 kwietnia pójdę na wyciąganie plastików. Także trzymajcie kciuki.